For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up till I lay my head, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You led me through the fire, darkest nights. You were close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. All my life, all my life you have been faithful. I will sing of the goodness of God. All my life, all my life, all my life you have been faithful. Thank you, Lord. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me.
Dzień dobry, dzień dobry. Przesunę mikrofon.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj taki dzień, wiecie, to jest taki dzień, który ja kocham. To jest taka aura, którą ja kocham. Przyszłam sobie do oazy z parasolem, słuchajcie, owinięta szalikiem, w kurtce. Zacina deszcz, jest szaro, prawie ciemno i powiem wam, że Boże, jak cudownie mi się różne rzeczy robi, kiedy jest taka aura, że ja po prostu jestem człowiekiem takiej pogody. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, ale tak jest. I myślę sobie, że czasami chyba jest tak, że jak zaczynamy żyć z Panem Bogiem, to nie wszystko to, co oczywiste, jest oczywiste. Że niektóre rzeczy się w nas naprawdę przestrajają i zmieniają i nawet to, co jest niepogodą, jest pogodą. I dzisiaj od rana na rozmowach, jak siedziałam, o, i mam mikrofon niepodłączony i gadam, jakby był podłączony. I dzisiaj gadam, słuchajcie, sobie na rozmowach. Czekajcie, przełączę już. I dzisiaj sobie gadam na rozmowach z ludźmi i wycinam naklejki, które przygotowuję do notesu, które już będziemy dawać do druku. Jeszcze jakieś ostatnie poprawki. Już mieliśmy dać do druku, słuchajcie, jeszcze jakieś błędy wyszły, więc musimy je poprawić, ale już szykuję naklejki, które będę do nich dołączać. I to są naklejki z niebem, ze zdjęciem nieba i myślę sobie, że wraz z tym notesem chciałabym skrawek błękitnego nieba dać ludziom, żeby mieli taką myśl o tym, że to błękitne niebo niezależnie od aury, niezależnie od pogody jest nad nami, że to błękitne niebo niezależnie od tego, jak my się czujemy, ono jest, że obecność Boża jest. I myślę dzisiaj pośród tej pogody, lubię być w domu, robić różne rzeczy, wtedy mi się dobrze robi, dobrze mi się gotuje, dobrze mi się sprząta, dobrze mi się pisze, dobrze mi się z ludźmi rozmawia. Lubię też w taką pogodę autem jeździć, lubię te momenty, kiedy <clears throat> wysiadam z auta i muszę przebiec do sklepu i zacina ten deszcz, tak? Że to wszystko gdzieś tam jest taką pełnią we mnie, ponieważ wiem, że Bóg jest. Ja nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, że jest. I wierzę w to, że Bóg chce zmienić i pokazać, że niezależnie od tego, wszystko chce w naszym życiu zmienić, niezależnie od tego, <clears throat> jakie są okoliczności. Czekajcie, Asia Głukowska coś pisze. Jak to jest, Pani Ewo, że ja mam chęć na zmianę i podejmuję decyzję, że chcę to zmienić, to nagle dzieje się znów tak, że znowu wszystko leży i mam dość siebie. No, wiecie co, to nie jest aż takie trudne, żeby zrozumieć.
Że wszystko pokazuje, że jednak nadal jest wszystko do kitu. Może tak być, wiecie, że zanim my jakby wejdziemy na pewne drogi, to co się musi zadziać? Musi się zadziać to, że my nabierzemy umiejętności, sprawności, że mamy te kompetencje. Dzisiaj w ogóle mamy lot motyla, nie? I na locie motyla jakby będziemy rozmawiać o tym, żeby zobaczyć tak na początku, pierwsze spotkanie, jakie zrobiliśmy, to było o tym, że tak naprawdę chcemy zobaczyć, jakie mamy problemy. I oczywiście ludziom, jak pokażesz w większości sytuacji, jakie mają problemy, to oni się załamują, użalają, myślą, że zmiany nie przyjdą, że to zawsze już będzie źle, że na pewno im się nie uda, bo próbują i właśnie tak jak Asia piszesz, <clears throat> próbują, próbują coś zrobić, a im nie idzie, że znowu jest słabo, nie? Musisz założyć to, że potrzebujesz czasu na naukę. I teraz powiem coś, co na pewno wielu z was zasmuci. Że żeby dobrze nasiąknąć taką Bożą atmosferą w swoim życiu i dobrze nasiąknąć tym, że my chcemy jakby znajdować w sobie te siły, jakby mieć chęć do uczenia się, do zmian, to my potrzebujemy 10 lat. Jak jesteśmy dorosłymi ludźmi, to my potrzebujemy 10 lat, a my tak zaczynamy coś robić, powstajemy, się, znowu tracimy czas na takie uszy nad sobą, tak? A Bóg przychodzi i mówi tak do każdego człowieka. Mówi, chcę cię nauczyć, chcę cię poprowadzić, chcę wskazać ci właściwe drogi, poddaj się mojemu działaniu, przebywaj ze mną, słuchaj mojego głosu, ucz się, ucz się, a ja cię nauczę. Urośniesz, rozwiniesz się, te wszystkie rzeczy się staną dla ciebie. Boże myśli względem nas są właśnie takie, że On chce nauczyć. <clears throat> To, co jest największą przeszkodą, to jesteśmy my sami. Największą przeszkodą jest użalanie się, rozpacz i jakieś dziwne myślenie, że pewne rzeczy Bóg będzie czynił w sposób taki, że ja nie będę musiała podjąć wysiłku. Bóg może uczynić w różnych kwestiach cud, ale On wie, że jeżeli my nie włożymy w coś wysiłku, jeżeli pewne rzeczy się dla mnie nie staną, tak, poprzez właśnie wysiłek, poprzez to, że ja upadam i wstaję, i upadam i wstaję, i coraz rzadziej upadam, a coraz częściej stoję, to my staniemy się osobami pyszałkowatymi. Staniemy się ludźmi, którzy mówią, ja zrobiłem, ja się nauczyłem, ja się nawróciłem, a potem, kiedy spotykają innych ludzi, są niezdolni do tego, żeby im pomóc, żeby ich poprowadzić. Są niezdolni. Dlaczego? <clears throat> Dlatego, że są pełni pychy i uważają, że oni to zrobili, a nie, że zrobił to Bóg. Więc Bóg nam pozwala przejść przez różne rzeczy. I moja koleżanka, która uważam, że przeszła bardzo trudne rzeczy w swoim życiu, bardzo takie dotykające jakby wielu, wielu sfer jej życia, takie załamujące, słuchajcie. Powiedziała, że ona dzisiaj patrzy na świat inaczej. Ona mówi, ja się o pewne rzeczy w życiu nie prosiłam, ale to zmieniło absolutnie moje patrzenie na świat, zmieniło moje patrzenie na ludzi, zmieniło moje patrzenie na problemy ludzi. Iza z TikToka, co w sytuacji... O, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za komplementy. Co w sytuacji, kiedy mąż ma problem z okazywaniem uczuć, a mi z tym źle, brakuje mi tego. No wiadomo, Iza, no wiadomo. Powiem wam, <clears throat> że to po prostu jest coś takiego, że my musimy jakby, no w małżeństwie, to tak w skrócie, wiesz, Iza, ci powiem, ale to trzeba dłużej jakby porozmawiać o tym, bo tu chodzi o zawiązywanie więzi, możemy podjąć rozmowy, które będą skuteczne na bazie zawiązanej więzi. Nasz mąż chce nas słuchać. Jeżeli nie ma tej więzi, to on nas nie słucha, nie będzie brał pod uwagę. Więc no, jeżeli, a rozmowa ma prowadzić do tego, że ja potrzebuję twojej czułości, twojego przytulenia, potrzebuję tego wszystkiego, czego żona potrzebuje od męża, tak? Ale on tego nie będzie słuchał, jeżeli nie ma więzi. No ja bardzo dużo na różnych swoich konferencjach mówię o więziach, na swoich kursach mówię o więziach, więc to w ogóle bardzo, wydaje mi się, dużo mówię o więziach, więc no to jest jakby taką i za podstawą. Zachęcam Cię do popatrzenia trochę na te wszystkie materiały, które mamy do posłuchania, żeby jakby zrozumieć sedno sprawy. Iza, Jezu, nie Asia, przepraszam, Iza, oddaję Tobie dzisiaj moje słabości, te miejsca, które są chore. Oddawaj, Asia. Jedyne, co możesz zrobić, żeby te zmiany przyszły, to po prostu ciągle powstawać, być jak król Dawid, upadł i powstał, tak? Być osobą, która nie da się jakby zniechęcić szybko, która wie, że musi biec wytrwale i długo, a żeby to się działo, to my potrzebujemy Ducha Świętego, który jest sprawcą chcenia i działania. My potrzebujemy Ducha Świętego, który pozwala nam być właśnie długotrwałymi, czyli no musi być ten czas, czas, który spędzamy z Bogiem, czytamy Słowo, słuchamy właściwych treści, szukamy środowisk. Wiecie, <clears throat> ja wam w Polsce to w ogóle zazdroszczę do wszystkich tych, co w Polsce mieszkacie. I kocham, jak jestem w moim rodzinnym Białymstoku i sobie na przykład ulicą, ja bardzo często zachodzę do księgarni świętego Jerzego, nie Wojciecha, tak, koło Fary. Jest księgarnia katolicka. No i ja tam sobie zachodzę i zawsze jak wracam z tej księgarni albo idę i mam tylko taką możliwość, to kocham wejść do Fary, kocham wejść do kościoła Świętego Rocha, który jest moją parafią w ogóle.
<clears throat> I <clears throat> usiąść w kościele i chłonąć tę atmosferę. I zawsze jest parę osób, które się w ławkach modlą i jest ten wiecie, ten zapach kadzidła w kościele, które się chyba już tam na zawsze będzie unosić, tak? Więc to jest czas przebywania z Bogiem, że wejdź do kościoła, usiądź, nie mów, nasiąkaj tą atmosferą, modlitwą nawet innych ludzi. To ci pomoże, to ci pomoże. Cieszę się, że odpowiada ci ta książka i że dobrze się z nią czujesz czytając. Więc chcę was zachęcić do tego, że pomimo niepogody w życiu, pomimo niepogody za oknem, żeby szukać tego nieba. I ja sobie dzisiaj, wiecie, przygotowuję te naklejki do notesu i muszę ich bardzo dużo przygotować, więc jeszcze bardzo dużo godzin przede mną, żeby to wszystko przygotować dla tych wszystkich, którzy zechcą ten notes kupić. I ta myśl właśnie mi przyszła, że muszę wam o tym powiedzieć, że niebo jest w nas. Radość jest w nas. Szczęście w nas. Świętego Jerzego Pawełek potwierdza, dzięki. Więc zapraszam Was do takich dróg życia, do takich dróg myślenia. <clears throat> Zapraszam Was do czytania książki mojej Wdzięczność, w której ja pokazuję, jakby pomagam też poprzez treści, towarzyszę właśnie tym, którzy mają ciągle takie uczucie beznadziei, samotności, tak? Karolcia też czyta. Dzięki, Karolcia, że czytasz moją książkę, wiesz? Dziękuję Ci. Tak, Ola, pamiętaj. Nika, bardzo dziękuję za dobre słowo. Więc dzisiaj niech to będzie dzień pod takim hasłem i w takim patrzeniu w niebo. Popatrzcie, gdziekolwiek jesteś, popatrz teraz za okno w niebo. Niezależnie od tego, jaka jest pogoda, pomyśl sobie, że Bóg jest. Bóg jest i chce nas prowadzić. I przyjmij wszystko, co przychodzi na twoje życie, bo na pewno wszystko jest potrzebne. A jeżeli przyjdą i znajdą się rzeczy, które są niepotrzebne, to Bóg na pewno z nich wyprowadzi dobro. Amen. Karolina, chcesz mi powiedzieć, że piszesz po mojej książce? Pisz. Ja sama piszę po książkach i kocham to. Pisz, pisz. Fajnie. Więc niech to będzie dzień patrzenia w niebo i mówienia jesteś. A Bóg mówi o sobie ja jestem. Więc niech to będzie taki dzień dla nas wszystkich. Zapraszam Was dzisiaj na lot motyla. Dzisiaj drugi temat z takiego cyklu, który teraz robimy, Ogarnij siebie. I znowu godzinę spędzimy na tym, żeby siebie trochę ogarnąć.
Pisz, pisz, jeszcze ci kupię mazaki i długopisy, żebyś tam pisała. Będzie fajnie. Hania pisze, u mnie mgła i delikatnie pada śnieg. Hania, zrób nam zdjęcie i wyślij na Najot, na grupę Najotu, popatrzymy. Albo na jakąkolwiek inną grupę naszą. To popatrzymy. Niech to będzie dobry dzień. Ojcze, prowadź nas wszystkich w swojej atmosferze, duchu, pokoju i miłości. Ja Wam życzę dobrego dnia i biegnę na rozmowę z ludźmi. Pa, pa. Trzymajcie się.